Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon 5, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Jesień, Pora burzowa, seria 18. Zaczniemy sobie od wyzwania fotograficznego i tym razem musimy sfotografować odpowiedni mural furą Hoonigana, dowolną furką Hoonigana. Ja już sobie wybrałem tą furkę, przy okazji jest to furka potrzebna również do zadania cotygodniowego. I teraz przeniesiemy się w odpowiednią lokację.
Welcome back, Loco.
Zaraz pokażę gdzie. I tutaj, dokładnie tutaj. Teraz musimy się zawrócić. I mural mamy już tutaj. Ok. Czyli może skoro już mamy tą furkę wybraną, to byśmy kontynuowali zadanie cotygodniowe. Czyli w drugim rozdziale musimy tak wygrać wyścig uliczny. Czyli dobra, wybierzmy sobie jakiś wyścig uliczny. Nie będziemy robić tuningu do fury, zostaniemy przy tym fabrycznym.
No i mamy naprawdę hardkorowe wyzwanie, ponieważ sam wyścig jest trudny, fura do opanowania też jest trudna, słabe hamulce, dobre przyspieszenie, aczkolwiek wpada w poślizgi łatwo. No i klasa S2, czyli bardzo szybkie fury. Pięknie. O to chodzi. Aha! Ścięło go. Trzeba bardzo uważać z prędkością, żeby nie wypaść poza tor. No i S2 to nie przelewki, że tak powiem, maksymalna klasa. Na pewno tor sprawdzi umiejętności nasze, bo trzeba z wszystkiego korzystać. I pulsacyjnie, i ręcznie czasem, i wyczuć ten hamulec i poradzić sobie z tym ogromnym przyspieszeniem. Zarówno pod górkę, jak i z górki. No nie! Plus, jak widać, jeszcze natężenie ruchu jest naprawdę spore. Ostry zakręt. Mocno hamować, mocno. Okej, dobra. Teraz uwaga. Bardzo trzeba uważać. Meta. Nożem se wybrał tor. <laughs> Naprawdę hardkorowy. Ale fajnie. Fajnie było się przejechać na tak trudnym torze.
Furą, którą ciężko jest opanować. Tak jak mówiłem, nie polecam robić żadnych tuningów z fabrycznym. Ok, teraz musimy rozwalić wózek z taco. Gdzieś w centrum. O, akurat obok. <laughs> Ale jazda, dobra. 7 najwyższych umiejętności driftu. Nie ma sprawy. Może na trawę. Gdzieś tutaj w okolicach autostrady się przeniesiemy. I zaczynamy. Rewelacyjny. To trzeba rewelacyjne wbijać, czyli dopiero jeden mam. Jest drugi. Rewelacyjny. No i fajnie. Jest. Ok. To teraz może odwiedzimy park kaskaderów. Zaliczając zadanie dzienne w ten sposób. O, przy okazji, dobra. Przy okazji zaliczymy jeszcze kolejne zadanie, tylko tak. Przejdźmy sobie na Horizon Solo. Ok, już. Zaliczone. Więc teraz udajmy się na stadion. Oczywiście można samemu rozwalać te znajdźki.
Te dinozaury. Ok, mamy zaliczone kolejne zadanie. Aczkolwiek ten sposób jest najszybszy. A, tutaj mamy sporo tych dinozaurów. Można było spokojnie, bardzo szybko nabić, jak widać. Dobra, wrócimy sobie do Horizon Live. Spójrzmy na playlistę. Możemy już odebrać tutaj nagrodę. Mamy 13 punktów. To teraz sobie przejdziemy do dodatku. A w ogóle już ja nie mogę się doczekać dodatku. Już mamy na mapie nawet zaznaczony nowy znacznik, miejscówkę, z której przeniesiemy się do dodatku. Dodatek tak naprawdę dla mnie jest spełnieniem marzeń, ponieważ ulubione wyścigi, wyścigi terenowe, które najbardziej lubię właśnie w Forzie, więc jak najbardziej będą materiały oczywiście jak zawsze na każdą możliwą aktywność. A teraz powróćmy do playlisty. Skok, tak? Ok. S2. Spójrzmy tylko, czy Rimaka można. Można. No i ok. 400 metrów, ok. Z samego środka trzeba.
You have arrived at your destination.
Ok. Przejdźmy zatem do wyścigów, czyli do mistrzostw. Zobaczmy, jakie furki mamy dostępne. Jest i Mosler, ale może tego Venoma weźmiemy. Tylko zaraz jeszcze Hennessey.
Okej, zobaczmy. Może tuning. No ciekawe. Nie wiem, czy tą furą grałem nawet. Wygląda nieźle. Ale czy jest dobra? O kurde, co za petarda! O kurde! Tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale to leci! Ej! Totalne szaleństwo. Przecież ja w żaden zakręt się nie wyrobię z taką prędkością. No, to jest duże zaskoczenie, muszę przyznać. 440. No to co, chyba mogę polecić furkę. Czy warto w ogóle hamować? No może tam od czasu do czasu delikatnie można przyhamować, ale ogólnie to... O kurde. A nawet dobrze wyszło. <laughs> Nawet dobrze wyszło. Co za prędkość. Ja nawet bym chciał zahamować, ale nie wyrabiam się w czasie. Tak szybko leci fura.
Nie, na pewno nie grałem nigdy tą furą. Takie coś bym zapamiętał. Jeszcze szybciej tutaj. Wow. Po prostu petarda. Rakieta. Nie wiem, jak to nazwać. No więc wystartujmy z kolejnym. Chciałbym nawet, żeby był tor, żeby trochę dłużej pojeździć tą furą. A, kolejny wyścig jest tutaj. Dokładnie. Ale sprint, szkoda. Venom. Ten start. Przeżyjmy to kolejny raz. <laughs> Ośmieszam po prostu przeciwników tą furą. Wystarczy dosłownie kilka sekund, żeby wyjść na pierwszą pozycję. O kurde, tu może być ciekawie. Ponieważ prędkość jest niecodzienna. Ale nie, pięknie się prowadzi. Spróbujmy wyhamować. Będę próbował teraz wyhamowywać. No tutaj to sorry, ale nie zdążyłem. <laughs> Ale ładnie mnie odbiło. Hamulce nawet niezłe. Świetna fura. Chyba będzie jedną z moich ulubionych.
A że to już? <laughs> Minuta 26, kurde, dosłownie zaczynałem się wczuwać w furkę. Myślę sobie, będę już te zakręty ładnie pokonywał, a tu koniec. No cóż, taka zajebista furka. I kolejny odcinek. <laughs> Ten start jest no naprawdę. Oj, zgubiłem spoiler, nieładnie. Magnesy. Turbo na magnesach. Szaleństwo, jednym słowem. Zakręty na magnesach, tego nie lubię. Ale nie, nie musimy zakręcać. Za to tu musimy wyhamować. I tą furą nie da się przegrać tak naprawdę. No i koniec. <laughs> Zajęło to dosłownie parę minut. Ukończenie całych tych mistrzostw.
To jest właśnie fajne, że ja osobiście gram w grę od premiery i cały czas jeszcze odkrywam jeszcze lepsze furki. To jest zajebista sprawa. A wydawało mi się, że już większością grałem, już najlepsze przetestowałem, ale nie. Okej, możemy odebrać już pierwszą nagrodę, dlatego ja również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!